Witam pięknie szanownych Państwa. Jestem Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Kto nie napisał jeszcze listu do świętego Mikołaja, to ma na to ostatni moment. Podobno jak ktoś był grzeczny, to i bez listu da radę, ale trudno jest ocenić własne występki, więc nie wiem jak Państwo, ale ja list wysłałem. A drugi list, albo raczej listę, zrobiłem sobie w związku z planowaną wizytą w Lidlu. Okazuje się bowiem, że w najbliższych dniach możemy liczyć na sporo okazji zakupowych i nie chciałbym jakiejś przegapić. Tym bardziej, że poza codziennymi zakupami zacząłem już trochę robić zapasy na święta. Przynajmniej tych rzeczy, co do których wiem, że do tego czasu się nie zepsują lub których w międzyczasie nie zjem. Coraz poważniej przyglądam się też kandydatom na świąteczny stół. Warto by było bowiem poza standardowymi i tradycyjnymi daniami zrobić też coś nietypowego i zaskakującego. Ciekawe na przykład, czy ktoś wpadł kiedyś na pomysł, aby do świątecznego barszczu i karpia podać też na przykład sushi, które w zasadzie, a przynajmniej moim zdaniem, całkiem dobrze pasuje do tej okoliczności. Najważniejsze jednak w najbliższych dniach jest, aby pomóc świętemu Mikołajowi w rozdawaniu słodyczy dzieciakom z najbliższego otoczenia. Nie wszędzie Mikołaj się wyrobi, żeby dojechać, więc warto mu pomóc. W ten sposób samemu także można zasłużyć na prezent, a ja lubię prezenty. Takim może być chociażby subskrypcja kanału Gazetki i Promocje, na którym mam niezwykłą przyjemność Państwa gościć. Takim może być chociażby subskrypcja kanału Gazetki i Promocje, na którym mam niezwykłą przyjemność Państwa gościć. Jeżeli więc poczujecie Państwo w sobie potrzebę bycia świętym Mikołajem, to za prezent w postaci takiej subskrypcji będę bardzo wdzięczny. Jest to niezwykle miłe, podobnie jak i mili są widzowie, z którymi mam okazję codziennie się tutaj widywać. Pozdrawiam więc wszystkich stałych, jak i tych przypadkowych widzów i życzę udanych zakupów w Lidlu, a także niezwykle miłego dnia. Mam też nadzieję, że szybko ponownie się zobaczymy, więc do rychłego zobaczenia.